Za moment podmienię te cztery karty w taki sposób, żeby zawsze móc wygrać. Raz, dwa, trzy, cztery. Damy dwie czerwone i dwie czarne i położę je w tym miejscu tutaj na pudełku, żeby były na widoku cały czas. Ja teraz wymieszam karty i znajdę cztery jakiekolwiek losowe karty, które dadzą mi praktycznie stuprocentową szansę na wygraną. Wezmę cztery czarne, żeby nie odwracać bardzo Twojej uwagi. Tu jest raz, dwa, tu jest trzecia i czwarta może być taka. Cztery losowe karty, reszta kart nie jest już potrzebna i za chwilę te cztery karty będą się zamieniać z damami miejscami. Patrz uważnie, raz, dwa, trzy, cztery karty. Ja je lekko wymieszam i pierwsza karta, trójka trefl, w tym momencie zamienia się w pierwszą damę, ale to jest całkiem proste, zrobię to jeszcze raz. Nie wiem, czy widziałeś, ale w tym momencie wyciągnąłem kartę ze spodu i to jest tak zwana technika bottom deal. Ona przydaje się podczas oszukiwania w karty, ale tak naprawdę chodziło mi tylko i wyłącznie o to, żeby odwrócić Twoją uwagę, żebyś nie widział momentu, w którym druga dama pojawia się u góry. A skoro druga pojawiła się u góry, obiecuję, że trzecią zobaczysz w taki sposób, że na pewno będziesz widzieć moment, w którym zamienia się w damę. Siódemka trefl, uwaga, 3 i w tym momencie mamy tutaj trzecią kartę, damę kier i oczywiście czwarta karta już tutaj jest od samego początku, więc nie ma co narzekać. Słuchajcie, cztery damy. Myślę, że oszukiwanie w karty nie jest najlepszym pomysłem, dlatego cofnijmy się do początku, kiedy były tutaj cztery losowe karty i damy oczywiście były od samego początku na pudełku. Tu była pierwsza, tu była druga, tu była trzecia i oczywiście czwarta była tutaj, ale tak naprawdę cztery damy, po co komu cztery damy, skoro można mieć cztery asy. Skoro tu jest pierwszy as, jak wyjaśnisz to, że tu jest drugi, trzeci i czwarty, cztery asy? Ja nie wiem, jak to działa, ty na pewno wiesz, a jeśli masz dla mnie jakiekolwiek wyzwanie, koniecznie napisz mi je w komentarzu i zobaczymy, co uda się zrobić.